No na dobrą sprawę pożegnaliśmy się z dwoma osobami ze spraw osobistych. Tomek Klara musiał na razie zawiesić, ale jak widać, Tomek jest z nami, trenuje. I Kamil Wojciechowski sprawy rodzinne. Doszło pięciu nowych chłopaków. Piotr Grygier wraca, trenował cały zespół z nami. Poprosiliśmy go, powiedział, że od października postara się nas zasilić. Doszedł młody Miłosz Barczak, lewa ręka, prawie dwa metry wzrostu, uczy się piłki ręcznej. Zobaczymy, może się uda, tak jak Marcina Lijewskiego późno zaczynał, karierę zrobił. Do tego dołączył Adaś Olszyna, znany z gry w Ostrowie, grał na poziomie pierwszej ligi, dobry leworęczny skrzydłowy. Dołączył bramkarz nowy Pankros, też młode pokolenie. No i na dziewięćdziesiąt dziewięć, można powiedzieć sto procent Paweł Adamczak. Zobaczymy, jak mu się uda pogodzić nową pracę z graniem. Mamy nadzieję, że będzie na każdym meczu, na każdym treningu i będzie dużym wzmocnieniem.
No właśnie, bo to jest taki hit transferowy, tak? Z Superligi do drugiej ligi.
Tak można powiedzieć, no Paweł ostatnich czternaście czy piętnaście sezonów grał y, cały czas na parkietach Ekstraklasy. Y, Osiedlił się w Ostrowie, wrócił y, do rodzinnego domu y, wraz z żoną i, i córką y, i po prostu chce się dalej ruszać. Rozmawialiśmy, dogadaliśmy się. My musieliśmy pomóc Pawłowi w pewnych rzeczach, on nam, mam nadzieję, pomoże grą.
O co będziecie grali?
Gramy na ten moment o pierwszą trójkę, nie chcę wybiegać za daleko w przyszłość, bo ciężko powiedzieć, czy na każdym meczu będziemy mieli pełen skład. Jeśli się uda być w pełnej szesnastce, no na pewno pierwsza trójka.